Radiosud.pl. Największy portal informacyjny regionu.
Emocjonujące spotkanie rozegrali w ramach rozgrywek trzeciej ligi siatkarze MUKS-u Czarni Kępno. W sobotnie popołudnie w Baranowie przegrali z Jedynką Poznań 2-3. Obydwie drużyny początek sezonu nie mogą zaliczyć do udanych, dlatego z dużą determinacją podeszły do tego spotkania. Dwa pierwsze sety należały do siatkarzy z Poznania, którzy kończyli partię do 23 i 21. W trzeciej i czwartej odsłonie nasi siatkarze nie dali już sobie wydrzeć wygranej, doprowadzając do piątego seta. Tiebreak udanie rozpoczęli Czarni, jednak to goście cieszyli się z końcowego zwycięstwa, wygrywając tę decydującą partię do 13.
Trenerze, nie udało się, walka była. Dzisiaj zespół grał chyba tak trochę falami, bo mieliście serię punktową, no i też dużo strat momentami.
Zgadza się, no, próbowaliśmy tak naprawdę jak najlepiej się pokazać u siebie tutaj na hali w Baranowie, ale no niestety tutaj młodzież szkolona w Poznaniu jakby pokazała, że potrafi naprawdę grać w siatkówkę, no i niestety nie udało tutaj się uzyskać dobrego wyniku. Jeśli chodzi o możliwości, to tutaj zawsze był jakiś kłopot delikatny z siatkówką, ale to jest nowy projekt, więc na pewno będziemy tutaj budować to na lata i nie będziemy się poddawać tutaj po sezonie czy dwóch, jeśli coś będzie nie szło. Raczej będziemy tutaj budować, żeby na przyszłość można było być zadowolonym z zawodników i generalnie tutaj ze sportu, jeśli chodzi o siatkówkę w powiecie kępińskim czy w Baranowie.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka, twoja muzyka.